Dzień dobry, już niedługo święta, jest ze mną Agnieszka, która reprezentuje firmę Krasny Staw. No i nie dość, że przywiozła kultowy, klasyczny kefir krasnostawski, który kocham i niedługo wypiję za chwilkę, to jeszcze przywiozła ten z czerwoną nakrętką. Bardzo trudno go kupić, ale on jest naprawdę obłędny. To jest hit chyba waszej sprzedaży.
Jeszcze nie, ale wszystko dąży do tego, żeby był. To jest nowy produkt, to jest produkt tegoroczny, ale już ma swoje miejsce na półce.
Prosimy o więcej, bo są e, fani tego oto produktu, którzy powiedzieli, że wystąpią za darmo w każdej reklamie, byleby tylko dostali, mogli kupować na bieżąco kefir z Krasnego Stawu. Ale dzisiaj nie o kefirze, który jest cudowny, tylko o tym, o twarogu i przede wszystkim o tym, że sernik jest takim królem świątecznego stołu.
O twarogu.
I powiem Ci, że ja z takim niepokojem obserwuję, że tam na tym Instagramie gdzieś tam są te serniki z mascarpone, yy, słodkie, serniki z serka Philadelphia, yy, też pełen zagęstników i innych wypełniaczy. Przecież polski sernik powinien być z kwaśnego twarogu.
Zapominamy o twarogu, e, albo tak troszeczkę go odstawiliśmy do lamusa, ale podczas e, robienia tego e, przepysznego, mam nadzieję, sernika, dowiemy się, <laughs> dowiemy się, co w nim się kryje.
To się zobaczy. Dobrze, to ja będę tutaj robić różne dziwne rzeczy, a Ty będziesz opowiadała o twarogu, bo Ty ten twaróg znasz najlepiej.
Tak.
To jest taki, proszę Państwa, klasyczny, mogę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, wiejski twaróg. Ja będę tutaj wbijać, rozbiję jajka i żółtka sześć, a pani opowiada.
Dokładnie. A ja powiem coś o twarogu. Podkreślę ten specyficzny znaczek, czerwony. Nie wiem, czy klientom to ucieka, czy nie. Jakość i tradycja. I ten znaczek nie jest tutaj bez przyczyny.
A każdy może sobie kupić taki znaczek na bazarze, jak to mnie pytają czasem.
O, myślę, że nie.
<laughs> A kto go daje?
Myślę, że nie bardzo. Tutaj e, przydzielana jest przez specjalną e, komisję i musi przejść przez procedurę, a przede wszystkim trzeba się wykazać, że twaróg jest robiony metodą tradycyjną.
Czyli żadnych przyspieszaczy, żadnych jakichś udziwnień, zakwaszania sztucznego.
Nic z tych rzeczy nie, absolutnie nie. Powiem jeszcze tyle, że jakby postęp technologiczny maszynowy jest bardzo tutaj ograniczony i duża rola jest tu ludzi, dlatego ten twaróg jest tak drogi, ponieważ jest to duża praca ludzka i jakby jest blisko natury.
No dobrze, mówisz praca ludzka, no to jak ten lucek pracuje? Jak to wygląda dokładnie?
Jak ten lucek pracuje? Idzie sobie taśma i ten lucek bierze twaróg zawija go w pergamin i foliuje.
Tak.
W ten sposób nie jest ten proces wysoko zmechanizowany, przez co produkt nie traci na swojej wartości.
Czyli nie jest taki wstrząśnięty i zmieszany, tak jak w Jamesie Bondzie, tak?
Dokładnie, dokładnie tak.
Czyli po prostu jest delikatnie, z miłością położony i, i przychodzi do mnie.
Zresztą to widać, jak on wygląda.
To prawda.
Cudownie.
To ja teraz będę biła jajka i tu się nie da nic mówić, a tu ubiję żółtka z ksylitolem.
Dobrze.
Dlaczego z ksylitolem? Bo ma o jedną trzecią mniej kalorii niż cukier, a druga sprawa jest po prostu lepszy dla tych wszystkich, którzy mają insulinooporność, dla cukrzyków, więc taki sernik, który ma bardzo dużo białka, zaraz o tym Agnieszka o tym białku opowie, bo to jest też kluczowe, będzie fantastyczny. Jedziemy. Słuchajcie, białka są ubite, teraz do tych sześciu żółtek dodaję no mniej więcej szklankę ksylitolu. Dobra, żółtka są ubite na kogel-mogel. Ja tylko chciałam powiedzieć, że ten ksylitol nie zmienia smaku sernika, w przeciwieństwie na przykład do erytrytolu, który daje taki metaliczny posmak na języku, taki zimny i to nie jest wcale fajne. A tutaj z ksylitolem ten sernik naprawdę smakuje tak samo jak z cukrem. I teraz uwaga, do tych ubitych żółtek z cukrem, do kogla-mogla dodaję po prostu twaróg. Biorę go z nabożeństwem.
Oczywiście.
Patrzcie, jaki piękny. To jest właśnie prawdziwy twaróg. My zapominamy, my naprawdę zachwycamy się tymi sernikami baskijskimi, tymi sernikami właśnie na mascarpone, a tak naprawdę prawdziwy polski sernik ma w sobie tę przewagę, że on ma tę kwasowość niesamowitą, a słodkie i kwaśne, no to wiadomo, no
Zobaczmy, jaką cudowną ma strukturę.
jakie ma ziarna tutaj.
Tak.
I teraz ktoś powie, co ta Bosacka z tym sernikiem teraz zrobi? Nawaliła tego ziarnistego, nawaliła i usiądzie i będzie płakać, bo potem ten sernik będzie ziarnisty. Ale nie, ja się nie poddam i zaraz coś wymyślę. Lubię przepisy, które są bardzo szybkie. Patrzcie, to jest kilogram ponad sera, bo w takiej kostce jest kilogram, prawda?
Tak, tak mniej więcej, bo wiadomo, jest różnie, ale około kilograma.
Dobra, to ja idę umyć ręce, a ty mów, ile jest białka w tym y, twarogu.
W tym momencie jest taka moda albo pragnienie szukania na rynku produktów wysokobiałkowych, a zapomnieliśmy o twarogu, który w stu gramach ma osiemnaście do dwudziestu gram. I to jest taki naturalny, łatwo przyswajalny produkt wysokobiałkowy. Dlatego nie trzeba się bać twarogu. Można go jeść w takich przepysznych sernikach, jak zaraz tutaj zostanie stworzony. Można jeść w sałatkach, można jeść w twarożkach, o których zapominamy, jakie są pyszne i wspaniałe. W tym roku u mnie królował przez cały sezon grillowy twarożek z e, lubczykiem.
i z kefirem. Polecam. Ziemniaki przy tym twarożku doskonałość.
I teraz uwaga, ponieważ jest to sernik bardzo prosty, najprostszy naprawdę dla tych, którzy nie potrafią piec i którym nie wychodzi zwykle. Ważne jest to, że to jest ser półtłusty. <laughs> Tobie nie wychodzi?
Mi nie wychodzi, ale fantastycznie wychodzi mi jedzenie.
Ej. Aha, no dobra. E, mamy sześć żółtek, mamy szklankę ksylitolu albo szklankę cukru. Tutaj nie ma żadnego problemu, możemy zamiennie to stosować. W końcu mamy święta. E, i ser półtłusty. W takiej kostce jest troszkę ponad kilogram, prawda?
Tak, tak.
I teraz nie mielimy tego, tylko uwaga, co robimy, blendujemy. Trochę to potrwa, ale i tak jest to dużo szybsze niż takie rozkładanie tej maszyny. Boże, u mnie w domu, jak to było u Ciebie w
U mnie też przez maszynkę, nienawidziłam tego, mnóstwo mycia. E, no potem było fajne, albo ubijanie takie, takim, takim, tak, ach,
ukręcanie, tak? Albo jeszcze to się wszystko kleiło do tej maszynki, takie te, a nie, dobra, blenderem. Jak długo? No to zależy. Niektórzy lubią bardziej ten sernik taki, żeby on miał leciuteńkie te grudki.
taki gładziutki.
Inni lubią bardzo gładki na języku. Ja zwykle nie mam czasu, już mi się nie chce, bo mam A D H D, więc tak dojeżdżam do połowy i jakoś to będzie tam. Obroni się smakiem. To proszę, bo to będzie pieczone, można spróbować.
Oczywiście, że tak.
Jeszcze dodam jednej magicznej rzeczy, mianowicie można dodać um, cukru oczywiście waniliowego.
Mm.
Ja mam tutaj ekstrakt, e, ekstrakt wanilii, więc doleję.
To już jest pyszne.
Proszę bardzo. I jadę dalej. Dobra, myślę, że starczy.
Jest to fantastyczny pomysł przy takim świątecznym zabieganiu. Szybko.
Tak, to no, naprawdę to, oczywiście częściowo ten odcinek będzie skracany, prawda, żeby Państwa nie męczyć tym ija, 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 więc, ale myślę, że to trwało niecałe dwie minuty, prawda, ekipo? Więc już jest gotowe. I teraz do tego dodajemy, ja mam tutaj mąkę pszenną orkiszową pełnoziarnistą, mniej więcej łyżkę, nie za dużo. Mhm. I troszeczkę gdzieś tu był proszek do pieczenia. Tak, dosłownie tak pół łyżeczki proszku do pieczenia. Wymięszowuję to. Nie wiem, czy mi się zmieści w tej misce, spróbuję, bo ja zawsze mam tak, że ja, ja idę po bandzie. Wrzucam te białka, teraz już mieszam delikatnie. To można tam gdzieś, właściwie powinno być jak w szwedzkim kucharzu.
Dobra. Mieszamy delikatnie i proszę Pani, blaszkie,
Ależ proszę.
bo powiedz mi, Agnieszko, Wy jesteście jednak ludźmi wschodu.
Tak.
Krasny Staw, tak? E, ludźmi z Zawisły.
Ludźmi z Zawisły na pewno.
Powiedz mi, moja droga, czy u Was są serniki na słodko, na słono? Jak u Was było w domu?
Generalnie e, raczej na słodko, z różnymi dodatkami typu e, orzechy, typu rodzynki, e, typu e, brzoskwinia. Teraz jeszcze inne cuda, nawet żurawina się trafia, ale lubimy oprócz czystego, gładkiego sernika różne dodatki. Ja osobiście uwielbiam.
Okej. I taki świąteczny sernik to, bo ja pamiętam, moja matka to nie ma bata, dwanaście jajek, dwa kilo twarogu, kręcenie przez pół dnia, karp w wannie, wszyscy brudni przez tydzień. Masakra.
Ale pamięta się do dziś.
Pamiętasz to? Tak, oczywiście. Bo przecież to, to, to nie jest odcinek o karpiu, ale tego karpia robotnicy po prostu dostawali w pracy wiele lat temu i przynosili do domu też. I no coś musieli z tym zwierzęciem zrobić, no, do Wigilii. Dobra, jest wspaniale. Teraz masło. Opowiedz o maśle, bo mamy tutaj dwa rodzaje.
Dwa rodzaje masła.
To będzie mi łatwiej z tym.
To masełko serwatkowe, które ma również osiemdziesiąt dwa do osiemdziesięciu trzech procent tłuszczu.
To chyba jedyni w Polsce to robicie.
No to wychodzi, że tak.
To jest bardzo fajne masło, ono ma bardzo specyficzny smak. Znaczy, ja, ja, ja pyszne, dużo bardziej, przepraszam cię, to też bardzo lubię, ale, ale to jest mm, takie...
Jest takie lekko kwaskawe.
Tak, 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 tak.
I troszeczkę przez to, że jest zrobione z serwatki, jest lepsze do smarowania, lepsze do pieczenia. To masło tradycyjne, ekstra, też osiemdziesiąt dwa do osiemdziesięciu trzech procent tłuszczu. I to już jest masło ze śmietanki. Prawdziwe, tradycyjne.
Też pyszne.
Polecam.
E, znam takich, którzy potrafią przejechać całą Warszawę w poszukiwaniu masła z Krasnegostawu. E, zobaczcie, to już jest właściwie koniec. E, nie ma już nic, jak to śpiewali kiedyś. Nie pamiętam, kto to śpiewał. A, już wiem, to śpiewał ten, śpiewały elektryczne gitary. Ale jeszcze, no koniec to będzie, jak ten sernik wjedzie, już upieczony. Chciałam tylko powiedzieć, że wysmarowałam masłem blaszkę, wysypałam tą mąką orkiszową. Możemy oczywiście użyć papieru do pieczenia, z tym, że bez papieru jest bardziej ekologicznie, to już jak wolimy, jak chcemy. Sernik już tutaj jest, proszę Państwa. Teraz tylko jedna, jak takie o, raz, dwa, trzy i wrzucamy go do piekarnika. Temperatura myślę, że tak sto siedemdziesiąt pięć do sto osiemdziesiąt stopni. Każdy piekarnik jest inny, więc Myślę, że on tak powinien być co najmniej czterdzieści pięć minut, jeśli nie godzinę. E, najlepsze wskazanie, o Jezu, umazałam się sernikiem, to do suchego patyczka. Czyli wkładamy patyczek taki jak nam na przykład ja, jak moje dzieci tam skądś sushi przywloką, e, i zostaje patyczek do sushi, to takich patyczków używam.
Tak jest.
Jak jest suchy patyczek, to sernik już jest ok.
W sam raz.
Dobrze zrobiłam?
Zobaczymy, co wyjdzie z piekarnika.
No dobra, no to idę z tym piec. Zobacz, jest upieczony, wystygł sobie chłopaczyna.
Jestem
Możemy go miodem trochę, wiesz, polać, na przykład wymieszanym z przyprawą piernikową, ale ja tutaj, jak to zimą, trochę śniegu dodam. O, wyszedł, wyszedł, a prosty, nic tu nie trzeba kombinować, moja droga.
rzeczywiście jest prosty, a ja teraz jestem ciekawa, jak smakuje.
Dobrze, czyli jeszcze raz. Sześć żółtek bijemy ze szklanką ksylitolu lub cukru. Dodajemy coś waniliowego. Jeśli dodajemy cukier waniliowy, to dodajmy mniej, żeby tego cukru było mniej, oczywiście. Do tego piana z białek też, twaróg dodajemy do kogla mogla, blendujemy, łyżka mąki, trochę proszku do pieczenia i białka. Hej, i jest gotowe. No, moja droga, to jest prawdziwy sernik, a nie tam jakieś słodkie badziewie z pistacjami. Wszystko pistacjowe jest.
Tak.
Wszystko.
Teraz jest moda na pistację. A ja powiem, czy ten sernik jest wyśmienity.
A możemy go też udekorować różą na przykład, ale bardziej pasuje na Boże Narodzenie ta przyprawa piernikowa.
Mmm. Cudo.
Kwaśny, lekko słodki, mokry w środku, um, ale jednocześnie też jest miękki.
Tak.
Czuć tę ziarnistość prawdziwego twarogu, ale ja to właśnie lubię.
Tak, ja też uważam, że sernik powinien właśnie tak smakować, tak wyglądać. Jest cudowny, prosty i już mam ciasto na święta.
To był kanał EkoBosacka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. No i oczywiście taki wspaniały sernik z twarogu.
Z Krasnegostawu.
Przygotujcie.